O godzinie 0:23 6 października 2025 roku dwie jasne kule ognia przecięły nocne niebo nad lotniskiem Saki w Noworyfce na zachodnim wybrzeżu Krymu. Ten pojedynczy obraz był sygnałem rozpoczęcia operacji, której celem było coś więcej niż tylko straszenie. Był to początek celowo rozłożonego w czasie, opartego na informacjach wywiadowczych ataku, mającego na celu sparaliżowanie południowej rosyjskiej sieci logistycznej poprzez zniszczenie morskiego terminalu naftowego w Fedoszy i powiązanych z nim węzłów, które zapewniały paliwo i transport dla formacji pancernych, sił powietrznych i morskich platform uderzeniowych. Co wydarzyło się tej nocy, nie było spontanicznym atakiem. To była choreografia jednorazowych platform, zsynchronizowanej walki elektronicznej i precyzyjnego naprowadzania, wykonana w celu wykorzystania doktrynalnych reakcji obrońców. Operacja rozpoczęła się od roju zaprojektowanego specjalnie po to, by być widocznym i ostrzeliwanym. 63 bezzałogowe statki powietrzne i 3 drony rakietowe zbliżyły się do Krymu z różnych kierunków, z których większość stanowiły celowo tanie, niewielkie wabiki, których celem było raczej wykorzystanie ekonomiczne i informacyjne niż destrukcyjne. 48 z nich to masowo produkowane, szybkie, bezzałogowe statki powietrzne wabiki z prostymi korpusami kompozytowymi, przeznaczone do pochłaniania energii radarowej i jej późniejszego wykorzystania. Zmodyfikowane drony komercyjne i przebudowane platformy jednokierunkowe, takie jak starzejący się UJ-22, również stanowiły część pierwszej fali. Ich zadania były proste: nasycić rosyjską obronę powietrzną, wymusić użycie myśliwców przechwytujących i, co najważniejsze, sprawić, by rosyjski zintegrowany system obrony powietrznej ujawnił się w czasie rzeczywistym. Gdy roje przesyłek dotarły nad półwysep, dowódca rosyjskiego systemu obrony powietrznej, IADS, generał broni odpowiedzialny za zintegrowaną sieć obrony powietrznej Krymu, wydał przewidywalny rozkaz: zaatakować wszystkie cele. Baterie S-400, systemy Pancyr S-1 i jednostki Tor-M. 1 wystrzeliły pociski przechwytujące, które rozświetliły nocne niebo. Każdy pocisk przechwytujący był dokładnie tym, czego chciała Ukraina. Drogi amerykański lub rosyjski pocisk zmarnowany na tanią, jednorazową platformę, a każdy wystrzelony pocisk generował użyteczny sygnał, który mapował częstotliwości radarów, czasy reakcji i geolokalizację obrońców. Każdy zestrzelony pocisk był strategicznie stratą dla Rosji. Każdy wystrzelony pocisk dawał Ukrainie jaśniejszy obraz tego, gdzie i jak uderzyć dalej.
Podczas gdy siły obronne niższego i średniego szczebla były zajęte odpalaniem pocisków na wabiki, korytarze otworzyły się dla głównych łowców w operacji. Z tajnego wyrzutni w pobliżu Odessy najgroźniejsze jednostki rozpoczęły trasę tranzytową na dystansie około 300 km w kierunku Krymu. Główny program uderzeniowy obejmował dwa ciężkie drony rakietowe Peklo, każdy z głowicami o masie około 120 kg, cztery jednokierunkowe drony UJON-26 Bobur, każdy z głowicami o masie około 4,5 kg oraz cztery platformy EQ-400 Scythe, każdy z głowicami o masie około 30 kg. Dodatkowe wyrzutnie EQ-400 wystartowały bliżej frontu kursańskiego, aby jednocześnie skupić się na celu. Planiści wykorzystali różnice w prędkości i zasięgu jako narzędzie do pomiaru czasu. Boburs, poruszający się z prędkością przelotową około 200 km/h, potrzebował prawie 2 godzin na przebycie tej odległości. Pociski Peklo, osiągające prędkość około 690 km/h, pokonywały tę samą odległość w około 35-40 minut, wystrzeliwując najpierw wolniejsze, ciężkie rakiety Boburs, a później szybsze Peklos. Ukraińscy kontrolerzy zsynchronizowali okna przylotu tak, aby różne systemy mogły namierzać cele w odstępie kilku sekund. Taktyka podejścia została dobrana tak, aby uniemożliwić radarom namierzanie w linii prostej. Pakiety uderzeniowe poruszały się po ekstremalnie niskich, ślizgających się po morzu profilach około 98-164 stóp, ok, 30-49 metrów nad powierzchnią. Na tych wysokościach radary dalekiego zasięgu, takie jak N6E Big Bird, połączone z systemami S-400, były praktycznie ślepe z powodu krzywizny Ziemi. Gdy ocierały się o horyzont radarowy, KUC, czteroelementowy system walki elektronicznej, utworzył nad korytarzem podejścia strefę dezaktywacji SS, mającą na celu unieszkodliwienie nawigacji satelitarnej. Standardowa amunicja naprowadzana za pomocą GPS byłaby w tym środowisku podatna na ataki, ale platformy atakujące były przygotowane. Komputery pokładowe odrzuciły uszkodzone dane GNSS i przełączyły się na bezwładnościowe systemy nawigacyjne wykorzystujące precyzyjne pierścieniowe żyroskopy laserowe i akcelerometry. To niezawodne naprowadzanie INS pozwoliło dronom utrzymywać kurs z milimetrową precyzją w locie na oślep, zmieniając atak elektroniczny mający na celu ich zatrzymanie w przewidywalny i rozwiązany problem. Zanim doszło do ataku na sam terminal, konieczne było zastosowanie interdykcji wspierającej, aby odciąć arterię dystrybucyjną Fedosza i usunąć krytyczne zabezpieczenia węzłów. Jeden z pierwszych ataków chirurgicznych wymierzony był w węzeł kolejowy Iwazowskaja, arterię kolejową Sari, która transportowała paliwo z terminalu do jednostek na linii frontu.
Trzy samoloty AQ-400 Scytu z głowicami penetrującymi o masie 66,1 funta, ok, 30 kg, uderzyły w ten węzeł. Jeden z nich trafił w budynek administracyjny stacji i centrum sygnalizacji, uszkadzając system dowodzenia i kontroli, a dwa pozostałe unieruchomiły zwrotnice i rozjazdy, fizycznie przecinając linię kolejową. Atak nie wywołał dużego pożaru, ale osiągnął swój cel. Przepustowość kolei została przerwana, a dystrybucja masowa na południe została zablokowana. Jednocześnie inna przesyłka uderzyła w skład amunicji należący do 18 Armii Połączonych Sił Zbrojnych, który zaopatrywał siły na froncie chersońskim i zaporoskim. Pakiet składał się z czterech pocisków UUG-26, Bober, uzbrojonych w cięższe głowice bojowe o masie 110,2 funta, ok, 48 kg oraz jednego pocisku Peklo. Bobery przełamały obronę obwodową na małej wysokości i wdarły się do magazynów, podczas gdy Peklo wykorzystał terminal obrazowania połączony z wgranymi wcześniej zdjęciami satelitarnymi, aby namierzyć najgęstsze stosy amunicji. Nastąpiły katastrofalne, spontaniczne detonacje setek ton pocisków artyleryjskich. Wielokrotne wystrzelenie rakiet i pocisków obrony przeciwlotniczej wywołało apokaliptyczną kulę ognia i falę uderzeniową o sile 4 km. W ciągu jednej nocy skład, który utrzymywał formację na linii frontu, został skutecznie spalony. Szpica operacji skupiła się następnie na samym morskim terminalu naftowym w Fedoszy, strategicznym sercu zaopatrzenia Krymu w paliwo. Pakiet uderzeniowy przeznaczony do tego celu składał się z 10 platform, 4 pocisków AQ-400 Scythe z głowicami o masie 66,1 funta, ok, 29,7 kg, 4 pocisków UJ-26, Bober z głowicami o masie 110,2 funta, ok, 49,7 kg oraz dwóch pocisków Peklo z głowicami o masie 264,6 funta, ok, 110,2 kg. Punktami docelowymi były zbiorniki magazynowe terminala, grubościenne okręty pancerne, których zniszczenie spowodowałoby wtórne, katastrofalne pożary i reakcje łańcuchowe między sąsiednimi czołgami. Gdy pakiet dotarł w pobliże terminala, uruchomiono systemy niższego rzędu, takie jak Pantsir S-1. Raporty wskazują, że bateria Pantira namierzyła zbliżającego się Bobera i wystrzeliła pocisk przechwytujący 57E6, zdolny do osiągnięcia prędkości około 4700 km/h.
Dla operatora Pantira starcie to prawdopodobnie zakończyło się sukcesem. Zdjęcie celu sugerowało, że zagrożenie zostało rozwiązane. Ten moment został jednak wykorzystany. Odbiornik radarowy na ocalałym Boberze wykrył namierzenie i uruchomił miniaturowy system walki elektronicznej, który pogorszył obraz namierzania Pantsira. Jednocześnie na wyświetlaczu taktycznym obrońcy pojawiło się wiele nowych celów. Algorytmy logiki i priorytetów zawiodły pod wpływem nagłego wzrostu liczby zwrotów. W rezultacie atakujący stracili większość. Jeden Scythe i dwa Bobery zostały utracone, ale udało się przeniknąć do wystarczającej liczby platform, aby wykonać sekwencję zniszczenia terminala. Atak na zbiorniki magazynowe został celowo zaplanowany w taki sposób, aby zniszczyć pancerz i wywołać zapłon. AQ-400. Scythe najpierw zadziałał jako penetrator przeciwko pierwszemu czołgowi, rozrywając lub osłabiając jego zewnętrzny pancerz. W ciągu sekundy drugi Scythe i Piccolo z głowicą bojową o masie 120 kg, 264,6 funta, uderzyły w ten sam punkt, nasycając konstrukcję, aż do jej zniszczenia i zapłonu. Niemal identyczna seria kolejnych uderzeń zniszczyła drugi czołg i wywołała potężną eksplozję wtórną. Wysoka temperatura, wybuch i odłamki podkopały pobliskie czołgi, aż trzeci czołg uległ awarii w wyniku ciepła i wstrząsu. Łącznie terminal otrzymał ponad 500 kg precyzyjnie rozrzuconych ładunków wybuchowych w głównych punktach celowania. Reakcja łańcuchowa wywołała katastrofalny pożar. Około 2:30 w nocy pożar w Fedotii był widoczny z odległości kilkudziesięciu mil, co zostało potwierdzone zdjęciami satelitarnymi z termowizją. Początkowo oficjalne wersje wydarzeń usiłowały wiarygodnie zaprzeczyć. Wypadek przemysłowy, elektryczność statyczna, błąd ludzki. Te wyjaśnienia zostały szybko podważone przez trzy zbieżne ze sobą linie dowodowe. Pospieszną komunikację w rosyjskim Ministerstwie Obrony, kanały informujące o atakach, międzynarodowe agencje informacyjne donoszące o poważnym pożarze w Fedotii oraz twarde dane z satelitów termowizyjnych i optycznych rejestrujące liczne, rozległe, długotrwałe pożary. Wszystkie te sygnały jednoznacznie wskazywały, że był to atak kinetyczny, a nie katastrofa przemysłowa. Skutki operacyjne i strategiczne były natychmiastowe i systemowe. Fedotia nie była małą farmą magazynową. Terminal miał deklarowaną pojemność około 551 milionów funtów, ok, 240 milionów kg towaru po zapełnieniu, co odpowiadało około 275, 578, Tonom amerykańskim. Zapasy te dostarczały olej napędowy do jednostek pancernych, paliwo lotnicze do samolotów szturmowych i wsparcia powietrznego oraz cięższe paliwa morskie, które zasilały zasięg pocisków manewrujących i operacje morskie. Jednodniowe utrudnienia w tym węźle mogłyby ograniczyć możliwości operacyjne brygady pancernej, ograniczyć częstotliwość lotów bojowych pułków powietrznych i wymusić zmiany w planowaniu patroli floty i uderzeń. Atak pokazał również podwójnie wrażliwą na zagrożenia nowoczesną logistykę, rurociągi i magazyny, które zaopatrują formacje pancerne, służą również do podtrzymywania życia cywilnego. Atak ten doprowadził do załamania i tak już kruchej sytuacji paliwowej na Krymie. Jeszcze przed strajkiem około połowa stacji benzynowych na półwyspie została pozbawiona paliwa po tym, jak terminal stał się bezużyteczny. Racjonowanie paliwa zaczęło dotykać zarówno ludność cywilną, jak i siły okupacyjne. Czołgi, transportery opancerzone i ciężarówki logistyczne stały bezczynnie w bazach. Harmonogramy przemieszczania się zostały zakłócone, a tempo operacji frontowych uległo spowolnieniu. Dla ludności cywilnej Krymu strajk przekształcił wojnę z abstrakcji w konkretny fakt. Długie kolejki po benzynę, rosnące ceny żywności i nieustanne syreny alarmowe stworzyły atmosferę paniki i niedoborów materiałowych. Poza logistyką, operacja miała również negatywne konsekwencje wizerunkowe. Krym przez lata był promowany w oficjalnych przekazach jako silnie broniony i niemal nie do zdobycia. Atak zburzył tę narrację. Zamknięcie przestrzeni powietrznej w wielu regionach Rosji i zgłoszone przerwy w dostawie prądu w miastach takich jak Biełgorod zasygnalizowały opinii publicznej, że zasięg konfliktu się rozszerzył. Fizyczne spalenie czołgów, widoczne z odległości dziesiątek mil i potwierdzone satelitarnie ostrzałami, wysłały jasny sygnał, że żadna jednowarstwowa obrona nie jest nieomylna, gdy połączy się doktrynę, asymetrię kosztów i przebiegłość. Z analitycznego punktu widzenia operacja ta ujawniła fundamentalną prawdę strategiczną dotyczącą współczesnej wojny asymetrycznej. Ekonomiczne zużycie drogich systemów obronnych z tanimi narzędziami może zmienić układ równań kosztów i cykli decyzyjnych. Pojedynczy pocisk przechwytujący S-400 kosztuje o rzędy wielkości więcej niż dziesiątki tysięcy dolarów potrzebne do wyprodukowania jednorazowego, bezzałogowego statku powietrznego. Zmuszając obrońcę do wyczerpania zapasów pocisków przechwytujących, atakujący przekształca ilość w towar informacyjny.
Każda emisja radarowa i wystrzelenie pocisku to informacja wywiadowcza. Z technicznego punktu widzenia operacja pokazała również, jak problem odmowy dostępu do GNSS można rozwiązać, gdy systemy ataku są zaprojektowane z uwzględnieniem odporności INS i precyzyjnego naprowadzania końcowego. QCE, bańka z przed zakłócaniem, próbowała oślepić nawigację satelitarną, ale ściśle zintegrowane systemy bezwładnościowe i wstępnie wgrane obrazy pozwoliły pociskom Peklo na znalezienie najbardziej skoncentrowanych składów amunicji, a pociskom Bober i Scythe na dotarcie do celu z głowicami bojowymi, nawet gdy GPS był zablokowany. Połączenie nowoczesnej awioniki pierścieniowych żyroskopów laserowych i naprowadzania końcowego z obrazowaniem kompensowało zakłócenia i przekształcało zamierzoną przewagę obronną w operacyjną podatność obrońcy. Ataki rycerzy nie były odosobnionym sukcesem taktycznym. Stanowiły doktrynalne studium przypadku. Zapasy amunicji 18 armii uległy katastrofalnemu zmniejszeniu. Sieć kolejowa została przerwana w newralgicznych punktach, a główny morski węzeł paliwowy półwyspu został strawiony przez ogień. Ekonomiczne straty rosyjskich zapasów rakietowych i polityczny szok wywołany spaleniem nominalnie bezpiecznej infrastruktury na Krymie wymuszą ponowną ocenę doktryny obrony powietrznej i alokacji zasobów. Operacja pokazała, że tanie, jednorazowego użytku systemy bezzałogowe, zintegrowane z systemem walki elektronicznej i naprowadzaniem terminali obrazowych mogą przynieść strategiczne efekty, które wcześniej wymagały drogich platform lub masowych ataków. Do rana zbiegło się wiele strumieni potwierdzeń. Oficjalne rosyjskie komunikaty, które po cichu potwierdzały zaangażowanie, niezależne doniesienia międzynarodowe i satelitarne dane termiczne, wszystkie wskazywały na ten sam wniosek. Operacja osiągnęła swoje główne cele: osłabienie logistyki, zniszczenie zapasów i wymuszenie doktrynalnej i materialnej rewizji wielowarstwowych systemów obrony przed tanimi, bogatymi w informacje pakietami ataków. Dla sił tej nocy sukces nie był mierzony liczbą odzyskanych UFV, ale spowodowanymi zakłóceniami i osiągniętymi celami. Dla obrońców sukces wymagałby 100% przechwytywania tych heterogenicznych zagrożeń, czego nie osiągnęli. Operacja ta zostanie przeanalizowana jako szablon integracji dezinformacji, ekonomii strat, odpornego na ataki dowodzenia i precyzyjnych efektów końcowych. To współczesna demonstracja filozofii wojny asymetrycznej, w której decydującą bronią są redukcja, wyczucie czasu i wykorzystanie informacji. Cele wymienione w tej relacji: Sajki Kacza, 18, baza armii, dworzec kolejowy Iwazowskaja, a przede wszystkim morski terminal naftowy Fodosia, są prawdziwe.
Ataki miały miejsce w opisanym czasie, a narracja operacyjna opiera się na technicznej analizie sygnałów oficjalnych i ze źródeł jawnych, obrazów społecznościowych oraz potwierdzeń satelitarnych. To, co wydarzyło się na Krymie w nocy 6 października, nie było jedynie taktycznym rajdem, lecz strategicznym posunięciem, które zmieniło sposób myślenia na całym teatrze działań wojennych na południu kraju.